Marvel Rivals to tytuł, który, no nie owijajmy w bawełnę, stał się istnym hitem. Ten hero shooter to prawdziwe arcydzieło i mam wielką nadzieję, że LEGO kiedyś pokaże nam zestawy z tej gry, tak samo jak to było chociażby z Overwatchem. No ale na ten moment musimy sobie poradzić z tym, co już mamy pod ręką. Także w dzisiejszym niesamowitym odcinku postanowiłem wybudować postacie z gry Marvel Rivals, ponieważ LEGO na razie się nie odważyło. Zapraszam do oglądania. Każda solidna drużyna powinna się zaczynać od jakiegoś solidnego tanka, dlatego myślę, że powinniśmy na początek zbudować Kapitana Amerykę. Rogers jest dość ciekawą postacią, jeśli chodzi o design. Pomijając to, że nie ma on za bardzo argumentów, to ma on dosyć mało niebieskiego jak na kapitana. Dodatkowo ma on dość barczystą posturę. Wiedziałem, że będzie mi trudno coś takiego odwzorować w klockowej formie i finalnie wyszło mi coś takiego. Nie jest idealny, ale wydaje mi się, że jest akceptowalny. Zbroja z Nexonize fajnie się komponuje i pasuje mi do kapa. Dajcie znać, co wy sądzicie o jego figurce w skali od 1 do 10 w komentarzach. W drużynie zawsze musi być jakiś healer, a więc przedstawiam wam Cloak and Dagger. Z jednej strony ciemność oraz strach, a z drugiej przyjemne widoki. Tą dwójkę na pewno musimy zbudować. Wyszło mi coś takiego. Obu dałem kulki w różnych kolorach symbolizujących ich moce i wydaje mi się, że no, wyszło to naprawdę bardzo ładnie. Dagger ma przekrzywione włosy Elzy na bok, a pelerynka Cloaka to jakaś poszarpana z mojej kolekcji i moim zdaniem wygląda ona lepiej niż klasyczna. Z tych figurek akurat jestem zadowolony. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie w komentarzu, oczywiście w skali od 1 do 10. Teraz czas na jakiegoś solidnego DPS-a jak Iron Man. Nie powiem, to było ciekawe doświadczenie. Jego zbroja przypomina fuzję praktycznie każdej, jaka kiedykolwiek powstała. Jest to jedna z moich ulubionych postaci i o mój Boże, Superior Iron Man, kocham cię. Naprawdę ta postać jest świetna, ale jako figurka no tak świetna nie jest. Znaczy wygląda ok, ale nie porywa jakoś bardzo. Użyłem do niego złoto-czerwonych rączek oraz podróbkowe elementy na plecy, które są słabej jakości, ale spełniają swoje zadanie. Nie wiem, dla mnie wygląda akceptowalnie. Dajcie znać, co o nim sądzicie w komentarzu. Panie i panowie, nadszedł czas na przywitanie w naszych szeregach Boga Kłamstw, mianowicie Loki, bo to o nim mowa, jest moim zdaniem jedną z najlepszych postaci w grze. Nie tylko jeśli chodzi o ile value wnosi on do drużyny, ale o sam jego design. Jest boski. Znaczy, no, gość jest dosłownie bogiem, ale wiecie, o co chodzi.
Jego figurka nie była aż tak trudna do zrobienia, ale finalnie wyszła moim zdaniem super. Jestem bardzo zadowolony z efektów i po prostu uwielbiam tą figurkę. Jest on na bazie starej figurki Lokiego z gazetki ze zmienionymi łapkami i zbroją od smoczej wersji ninja i wygląda on, no moim zdaniem, epicko. Dałem mu też customową podwiniętą puchową pelerynkę, którą kupiłem na Fajnie się składa, polecam bardzo serdecznie. A ona sama dopełniła tą figurkę jeszcze bardziej. Jak dla mnie jest to moja ulubiona figurka z tego odcinka i na pewno będzie jeszcze u mnie długo leżeć na półce. Czas sądu nadszedł, bo w naszej drużynie pojawił się Punisher. Sędzia i Kat to jedna z najbardziej buffed postaci w Rivalsach, a w LEGO trochę trudno odwzorować tego typu postacie. No, nie ma co, ten Punisher nie wyszedł tak sexy, ale w każdym razie mam nadzieję, że udało mi się odwzorować go dość poprawnie. Znalazłem idealne, moim zdaniem, włoski oraz torsik, które bardzo dobrze wyglądają. No i co tu dużo mówić, po prostu zrobiłem figurkę, która mniej więcej przypomina to, co mamy w grze. Chociaż pewnie go jeszcze zmienię. Myślę nad użyciem jakiegoś specjalnego nadruku na twarzyczkę, bo na pewno nie będę używał czaszek Lego szkieleta. Teraz czas na <coughs> zimowego żołnierza. Ta postać może bardzo wkurzać, ale gdy dorwie się do niej ktoś dobry, to
Armed and dangerous!
nawet dobrze się bawiłem, tworząc tą figurkę. Jestem zadowolony przede wszystkim z główki oraz użycia tego czerwonego elementu energii na jego ręce. Niestety z jego ciałkiem musiałem trochę improwizować, gdyż nie miałem fajnych elementów, które mógłbym użyć jako kurtkę, ale no, jest co jest. Mi w każdym razie się to podoba, ale pewnie też w przyszłości, jak znajdę jakieś lepsze elementy, to będę go zmieniał.
Czarny obnóżek również od figurki Groota,
Ale kiedy tworzyłem tak te figurki, zdałem sobie sprawę, że nigdy nie dorównam ideałom.
torsiki również od figurki Groota
Nigdy nie stworzę perfekcyjnych figurek.
oraz główki od figurki Groota.
Loki jest absolutnym masterpiece'em. 35 i 8 godzin, 23 Chaos Trick. Loki. Loki.